No dzień dobry.
Strażak jak źle jest z Mamonem.
W poprzednim materiale widzowie słusznie komentowali, że Mammon się nie zmieni bądź nie zasługuje na przebaczenie.
Nie wiem, czy to prześmiewcze, czy nie.
Część zauważyła też, że film narracyjnie bardziej służy Mammonowi, wybacza wiele, może nawet za wiele zdaniem niektórych, no ale koniec końców jest on tylko człowiekiem, prawda?
Wątpię. Szczerze wątpię.
A ja jestem człowiekiem wielkiej wiary.
Jest.
Jednak w tym materiale spojrzę na Mammona bardziej krytycznym okiem. Postaram się przytoczyć część ważnych pominiętych wątków, ponownie ocenimy jego zachowanie względem siebie, jak i otaczających go osób, tak aby móc stwierdzić, jak bardzo źle z nim jest. Zapraszam do oglądania. Wielu streamerów w głównej mierze opiera swój rozgłos na kanałach szoterskich na YouTubie bądź na tworzeniu TikToków. Takie kanały można potraktować jako takie portfolio streamera, gdzie przedstawia on swoje najlepsze i najbardziej zabawne momenty z transmisji, co ma zachęcić oglądającego do wejścia na transmisję.
To ja, to ja.
W skrócie szoterzy w zamian za potencjalny zarobek z archiwizowania transmisji dają twórcy rozgłos i zasięgi. Na przykład streamer Gucio współpracuje razem ze znanym użytkownikiem Gambit Florydy i ten tworzy dla Gucia shoty, które wrzuca zarówno na kanał główny Witolda, jak i swój własny. Shoty są potężnym narzędziem, ponieważ człowiek zwykł opierać swoje relacje z innymi ludźmi na podstawie ich pierwszego wrażenia. Tak więc zobaczenie shotów przedstawiających Mammona w złym świetle powoduje, że odbiorca będzie do niego uprzedzony.
Cześć Natalka.
No tak.
Zachrumkałem dla Natalki. <laughs>
Bez przesady, to bardziej humorystycznie chyba, czy nie?
Widz, patrząc na coś takiego, od razu będzie negatywnie nastawiony do Mammona, lecz nie jest to spowodowane tym, że ktoś wyrwał z kontekstu jakąś sytuację.
Chyba że mam krzywy humor.
Mammon po prostu się dziwnie zachowuje i wydziera.
Całe ustawienia mi się
Kiedy Kamil zobaczył, że ludzie oglądający różne shoty w większości śmieją się z niego, stwierdził, że jest to dlatego, bo szoterzy specjalnie robią filmiki tak, aby przedstawić Mammona w złym świetle. Kamil całkowicie pominął fakt, że to on sam odpowiada za to, jak wygląda na tych shotach, przecież szoterzy nie wkładają mu słów w jego usta. Jeszcze jakiś czas temu Mammon zapowiadał masowe upadki kanałów szoterskich, powoływał się na jakieś artykuły, pewnie sześćdziesiąte, kodeksów karnych i tak dalej. Koniec końców nic się nie stało, jednak po pewnym czasie jeden z najbardziej rozpoznawalnych kanałów, Bukas, przestał wrzucać filmy z Mammonem na swój kanał, a tym samym filmy w identycznym formacie zaczęły pojawiać się na główno kanale Mammona. Z tym, że te starały się w mniejszym stopniu szkalować wielkiego płockiego dyktatora. Powstało wiele teorii mówiących o losach Bukasa. Jedni twierdzili, że Mammon uwięził Bukasa w piwnicy, inni zaś, że informatyk z Płocka zdobył dane osobowe Bukasa, którymi go szantażował. Dużo osób twierdzi, że szoterzy robili wiele dobrego pod względem streamerskiej kariery Kamila. W końcu dało się ten cały syf normalnie oglądać. Jednak Mammon ze swoim wielkim jak jego bęben ego nie był w stanie dopuścić do złego słowa na jego temat.
Widziałem, widziałem Gambit.
Ostatnio Bukas wrócił do swojego starego kanału, Jednak społeczność w niektórych komentarzach uważa go za zdrajcę narodu i Judasza. Ja osobiście uważam, że każdemu noga może się podwinąć, każdy może popełnić złe decyzje, także jeżeli Bukas obiecuje poprawę, to nie ma powodu, żeby go hejtować, w końcu to wszystko można opisać słowami Mamona.
Ja też nic za złe, za złe Bukasowi nie mam.
To jest przenośni, bajka, zabawa, gra.
Nie. Spróbował, nie wyszło, no nie fajnie to wyglądało wiz- wizerunkowo, ale chuj tam.
Kamil swoje dziecinne zachowania i poczucie humoru przejawia zarówno w żartach, jak i ripostach celowanych w hejterów.
A ty masz ryj jak gówno podziurawione widelcem.
Jego dosłownie gówniane pociski mogliśmy ostatnio usłyszeć w trakcie wielkiej konfrontacji z Remsułą. Przedstawię teraz wam parę z nich, abyście sami mogli ocenić sytuację.
A, to chcę skipnąć po tego.
Taka pod...
Mammon,
I kurwa jak...
które nawiązują do ekskrementów.
Czemu ja mam się denerwować, Paulinko? To tak jakby gość wjechał się mordą w gówno i ja miałbym się z tego powodu denerwować. Ja się denerwuję z tego powodu.
Jeszcze kiedyś pamiętam, jak Mammon opowiadał o jakże dojrzałym i zabawnym zakładzie z kolegami, że Mammon jakąś klientkę w pośladki ugryzł czy coś takiego.
O nie. Ech.
Niemniej jednak temat gówna jest nieodłącznym elementem transmisji i osobowości Mamona.
Ta sekundka jest.
Mammon wymaga od osób z jego otoczenia pewnego poziomu, na przykład nie można zbekać się do mikrofonu podczas gry w C S A.
No i tak się kończy właśnie granie w P P L-u. I tak się kończy granie w P P L-a.
Jednak nikt nie powiedział, że nie można się zeżygać na wilkach.
Oho. To powinien w taksi.
A teraz na poważnie. Mammon bardzo często wymaga od innych osób czegoś, czego sam nie stosuje. Przykładowo narzeka na to, że ludzie teraz są bez honoru i godności, że potrafią jechać tylko po rodzicach, jednak Mammon robi dokładnie to samo.
Tak, twoja mama przyszła. Pozdrawia cię, mordo. Tylko no nie powie nic, bo, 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 bo jest dobrze wychowana.
Jego ulubionym argumentem w dyskusji na temat wyzwisk w jego stronę jest coś w stylu: to idź przykładowo do swojej starej i powiedz, żeby zjadła gówno.
A nie wejście i pytanie o jakieś debilizmy, kurwa. Idź do starej i zapytaj swoją starą przykładowo, kurwa, czy wpierdala gówno, albo czy segoli pizdę.
Nie, to źle przedstawił.
Bo według siebie to jest normalne.
To akurat źle przedstawił.
To zobaczysz, co ci powie. Presja tłumu. Stary, jakby twoją mamę wszyscy wyzywali, też by się wyzywał. No zastanów się,
Jak źle? No bo tu chodziło bardziej o to. Yy, uspokój się, Amonra, bo jeszcze nie powiedziałem. Tu chodziło bardziej o to, że chłop przychodzi do niego na chat i się pyta, czy wpierdala gówno. A Mammon mu mówi, żeby, że coś takiego nie jest normalne. Znaczy widz uważa, że jest to normalne w pełni pytanie. A Mammon mówi, że jak to jest normalne, to idź zapytaj rodziców, czy wpierdalają gówno i czy to jest normalne według ciebie i zobaczymy, jak rodzice zareagują.
Więc nie wiem, czy to jest wyzwisko. To jest bardziej odpowiedź i pokazanie, że to, o co pyta widz, nie jest normalne, aniżeli wyzwisko.
Dziecko.
Więc no.
Z tego argumentu wynika, że jeżeli ktoś traktuje losowych ludzi z internetu tak jak Mamona, to nie mają przeszkód, aby robić to samo dla swoich najbliższych, co jest po prostu bezsensownym stwierdzeniem. Kiedy Mamonowi wytykane są jego błędy i nie ma jak się wybronić z tego, że jest inaczej, lubi wtedy odwrócić uwagę od głównego wątku. Ponadto w Kamilu można zobaczyć pewien powtarzalny schemat tworzący płockie, błędne koło od wózka. Kiedy Mamon gra z lepszymi od siebie sojusznikami, takimi jak na przykład Syncrof, często starają mu się pokazać, co robi źle.
Oliwki.
Mamon myśli, że pozjadał wszystkie rozumy i lubi być mózgiem całej operacji, na przykład każde zagrania na mapach w C S-ie muszą wychodzić z jego wyraźnego polecenia, bo on inaczej nie będzie grał. Kiedy ludzie z drużyny próbują mu coś wytłumaczyć, on obraża się na cały świat, unika jakiejkolwiek rozmowy albo chęci wytłumaczenia się, przez co nie da się mu nic powiedzieć. Kamil zamyka się wtedy w swojej własnej komfortowej bańce i narzeka do końca meczu. Pod koniec bańka pęka, Mamon popada w furię i zrywa kontakt z rówieśnikami, co kończy się tym, że Mamon nie poprawia swoich błędów, a koło zatacza pełne okrążenie przy następnej okazji. To błędne koło można zastosować także do innych dyskusji z Kamilem i w większości przypadków wszystko się zgadza. Poza tym Mamon lubi kłamać w żywe oczy. Zapiera się, że nie zwymiotował się podczas legendarnego drunk streama.
Wtedy, co mi się zachciało wymiotować, ja nie zwymiotowałem na podkładkę, zrobiłem takie, czy chciało mi się zwymiotować? Tak. Czy to był żyg? Okej, takie, ale nie wpiłem się na podkładkę.
Sprawdźmy teraz materiał dowodowy.
To powinien tak
Czarnych nie lubię oliwek.
A teraz jeszcze raz w zwolnionym tempie. Usłyszeć można, jak treść pokarmowa wypływa z jamy Mamona, zalewając podkładkę. Ponadto na tym samym streamie Mamon przyznaje się do tego.
Wyłączyłem kamerkę w porę, nie? Ale i tak skurwysyny wiedzą, że żygnąłem. Na co? Na podkładkę od kurwa myszki Z W.
I robi to tylko po to, aby potem zapierać się rękami i nogami, no w sumie tylko rękami, że on tego nie zrobił.
Co to kurwa było?
W okolicach wakacji dwa tysiące dwudziestego drugiego roku arcywróg Mamona Tubson zaprosił na swoją transmisję byłego moderatora Kamila, który chciał obnażyć prawdę na jego temat. W tym samym czasie Mamon miał swojego streama i gdy tylko zobaczył, co dzieje się u Tubsona, od razu zaczął się wypierać na wszystkie zarzuty, przy okazji banując ciekawskich widzów, co ewidentnie pokazywało, że jest coś na rzeczy. Moderator Smokes opowiada między innymi o tym, jak łatwo było mu zapoznać się z Mamonem, ponieważ z początku był dla niego miły i uprzejmy. Znaczy to tyle, że Mamon nie ma trudności w nawiązywaniu relacji i związków z innymi. Mówię o tym teraz, ponieważ przyda się to w dalszej części filmu. Wracając do zeznań Smokesa, opowiedział on również o tym, jak inni moderatorzy za plecami Mamona tak naprawdę nim gardzą, ponieważ wiedzą oni, kim jest naprawdę i jak nieznośny bywa.
To wkurzył się na wszystkich, a to była paczka nasza moderatorska tylko i się zmutował. Gdy się tylko zmutował, to wtedy była dziwna sytuacja, bo ci moderatorzy, którzy byli ze mną, zaczęli się śmiać z tego i zaczęli go wyzywać, nie? I ja w sumie wtedy pomyślałem, trochę taki dziwny, bo ja jeszcze wszystkich nie znałem.
Tak.
I takie trochę dziwne zachowanie, żeby streamera wyzywać, a są modami.
No w sumie chujowe, no.
I zacząłem się powoli dowiadywać, że tam moderatorzy, niektórzy, nie mówię oczywiście, że wszyscy, ale niektórzy jakby
Fajną moderację miał.
No.
mają z niego bekę.
Później Smokes pokazuje, jak nietaktowny bywa Mammon. Na screenie widzimy, jak Smokes mówi, że jest zajęty, bo ma zalaną piwnicę w domu i musi latać z wiadrem co kilka minut i wylewać wodę. A tymczasem Kamil stwierdza, że jest to idealny moment, aby zapytać o wspólną grę w LoL'a. Ale najgorszą stronę Mammona poznajemy w kolejnej sprawie. Smokes nie był aktywny na Twitch z powodu bardzo trudnej sytuacji mentalnej spowodowanej pobytem jego mamy w szpitalu, co przełożyło się na pół roku nieobecności u Mammona. W dalszej części Smokes żali się Mammonowi na widocznym screenie, że on sam wylądował w szpitalu z powodu osłabienia, na co Mammon całkowicie nie odpowiada. Przypominam, że był on jego dwuletnim moderatorem, a więc jakikolwiek szacunek mu się należy.
Ja pierdolę.
Mammon w odpowiedzi do zarzutów na jego streamie typowo nerwowo się śmieje i zaprzecza wszystkiemu, co się mówi na jego temat.
Kurwa.
Smokes przez te pół roku miał bardzo trudną sytuację życiową, o czym sam powiadomił Mammona, a ten potem stwierdza, że Smoke miał po prostu w niego wywalone i on jest sam sobie winny. Ponadto radzę sprawdzić, co Mammon pisze do niego dwa tygodnie później.
Za te obrabianie mi dupy za moimi plecami i za to, co pisałeś u tego C, O, niezły C-word, Tubsona, uważaj lepiej, bo udostępnianie, gdzie mieszkasz na Discordzie, było błędem. Dlatego lepiej uważaj, jak wychodzisz na blokowisko, bo jak się sfrajerzyłeś teraz i sam sprzedałeś, to ziomale twoi jak się dowiedzą o tym, to za mnie załatwią sprawę i obudzisz się w szpitalu.
Jasny gwint.
Wiadomość Mamona do moderatora dwuletniego.
Tak Mammon odwdzięcza się osobom w jego otoczeniu. A pamiętacie, jak Mammon na transmisji szydził z Synchrowa, że zostawiła go dziewczyna, a Kamil powiedział to kompletnie bez powodu?
Nie no, trzeba zacząć dbać.
Ale ty już tak gadasz od trzech lat.
No, widzisz? A kobieta ile ci mówiła, że cię zostawi? I cię zostawiła w końcu?
Ej, co ty powiedziałeś, k***a, policjancie z***bany? Jakbyś był obok, to byś dostał po pysku za takie gadanie.
Mhm.
Mówię ci poważnie teraz.
No, kurestwo.
Mhm.
Ty no, odkleiło mu się przez sekundę chyba.
W tej całej sprawie z moderatorem Mammon mówił, że go to nie interesuje, jednak co chwilę gadał, że screeny są przez nich fabrykowane, żeby ich nie słuchać, że trzeba się wziąć za tych ludzi i tak dalej. Nie chcę tutaj streszczać całej tej dramy, tak więc zostawię dla was w opisie link do pełnej rozmowy z moderatorem, którą przygotował Tubson. Swoją drogą da się zauważyć, że kanał Tubsona jest swego rodzaju ostoją dla tych, którzy żywią ogromną niechęć do Mammona.
Tak, która jest zajęta, po prostu która jest zajęta.
Że, że chętnie by się z nią spotkał i, i na jakiś obiadzik bądź na, na kolacyjkę się umówić. Tylko problem jest taki, że ona jest zajęta, a wtedy na tym kanale też był jej chłopak.
Czyli Mammon gadał z moderatorką, jej chłopakiem i on kurwa przy nich zaprasza ją na ten, na obiadek.
A może nie wiedział. <laughs> A jak wiedział, to...
<laughs>
Dużo osób uważa, że Mammon jest na coś chory. Opowiadałem już na temat mitomanii, jednak nie przedstawia ona wszystkich zachowań Mammona, takich jak agresywne zachowania bądź brak poczucia winy. Okazuje się, że Mammon może chorować na osobowość dysocjalną, zwaną również jako socjopatię. Zaburzenie to głównie charakteryzuje się trwałym lekceważeniem i łamaniem norm społecznych oraz praw innych ludzi, ale nie tylko. Przejawia się także często w impulsywności,
No to po chuj tam biegniesz!
braku odpowiedzialności, niskiej empatii, skłonności do kłamstwa i nietrwałymi relacjami. Istnieje kilka kryteriów diagnostycznych pozwalających ocenić, czy ktoś może być chory na socjopatię. Korzystając z kryterium Międzynarodowej Statystycznej Klasyfikacji Chorób i Problemów Zdrowotnych, spróbujemy stwierdzić, czy Mammon może cierpieć na socjopatię. Aby wynik kryterium był pozytywny, co najmniej trzy pozycje muszą zostać spełnione. Bezwzględne nieliczenie się z uczuciami innych. Nawiązując do afery z moderatorem, gdzie Mammon nie uszanował jego przerwy spowodowanej tragedią w jego życiu, tą pozycję uznaję za spełnioną. Silna i utrwalona postawa nieodpowiedzialności i lekceważenia norm, reguł i zobowiązań społecznych. Do tej pozycji pasują co najmniej dwie rzeczy. Po pierwsze, rozrzutność Mammona. Kamil jednocześnie narzeka na brak pieniędzy i kupuje drogie skiny w Fortnite czy w LoLu. Po drugie, jest on prawie czterdziestoletnim chłopem, bez perspektyw na utworzenie rodziny czy godną pracę. Jednak nie zwraca on na to uwagi.
No to taki chyba
Tak więc ta pozycja również jest spełniona. Niemożliwość utrzymania trwałych związków z innymi, chociaż nie ma się trudności w ich nawiązywaniu.
naciągane trochę.
Znaczy to tyle, że Mammon nie ma trudności w nawiązywaniu relacji i związków z innymi. Mówię o tym teraz, ponieważ przyda się to w dalszej części filmu. Ponadto Mammon wiele razy opowiadał o tym, że miał mnóstwo kobiet w swoim życiu.
Wszystko się zgadza? Nie, no trochę, <laughs> trochę poleciał.
Pozostaje pytać, gdzie one są teraz. Czyżby działała tutaj niemożliwość utrzymania trwałych związków z innymi?
Tylko po prostu to była moja ex, która mnie bardzo niemiła była dla mnie, no nie? No to ona mi powiedziała, że jak ktoś jest psychicznie chory, to się powinien leczyć. No to jej odpisałem, no że jej to już nie pomoże.
Ciekawe, że akurat jego była dziewczyna pisze mu, że powinien się leczyć psychicznie. Ta pozycja również zostaje spełniona. Bardzo niska tolerancja frustracji i niski próg wyzwalania agresji, w tym zachowań gwałtownych. Chyba nie muszę wam mówić, jak łatwo jest, aby Mammon popadł w agresję lub obraził się na wszystkich członków drużyny i ich pomutował.
Tą pozycję również możemy odhaczyć. Niezdolność przeżywania poczucia winy i korzystania z doświadczeń, a w szczególności z doświadczonych kar. Mammon gra już kilka ładnych lat w LoLa, a dalej jest na poziomie brązu i silvera. Nawet kiedy ktoś lepszy od niego powie mu, co robi źle, Mamona całkowicie to nie rusza, wszak on wie lepiej i zrobi to samo przy następnej okazji. Pozycja spełniona. Wyraźna skłonność do obwiniania innych lub wysuwania pozornie możliwych do uznania racjonalizacji zachowań, które są źródłem konfliktów z otoczeniem.
E, e, e.
Kiedy Mammon przegrywa grę w LoLa, zamiast przyjąć do wiadomości swoje błędy, obwinia całą drużynę. Nawet kiedy drużyny nie ma i coś pójdzie nie tak, zawsze znajdzie jakąś wymówkę, albo mu ta gra nie pasuje, albo że sterowanie jest złe. Tak więc ostatnia pozycja również zostaje spełniona. Wychodzi na to, że Mammon spełnia wszystkie pozycje tego kryterium, tym samym możemy podejrzewać o to, że Mammon cierpi na osobowość dysocjalną. Wśród czynników środowiskowych mogących być przyczyną tego, że Mammon jest socjopatą, są między innymi niska jakość relacji rodzic-dziecko, bądź słabe umiejętności wychowawcze rodziców. Nie wiemy, jak to było z Kamilem, jednak Mammon opowiadał raz, że jego ojciec skakał mu po głowie. Jeżeli robił to dosłownie, to mogło dojść do jakiegoś urazu głowy, a jeżeli chodziło mu w przenośni, to zapewne miał on surową dyscyplinę w domu. Nie jestem psychologiem, aby móc to stwierdzić, jednak taka analiza pokazuje, że coś może być na rzeczy. Być może Mammon powinien udać się do psychologa bądź psychiatry, a nie żyć w bańce swoich fałszywych przekonań, że nic z nim nie jest. Rozmowa ze specjalistą to żaden wstyd. Mammon boi się nawet pójść do zwykłego lekarza, ponieważ martwi się, że ten powie mu, że choruje na cukrzycę, co sam podejrzewa. Spora część komentarzy pod ostatnim materiałem twierdzi, że Mammon nie może zmienić swojego zachowania, jeżeli chciałby on utrzymać się na platformie Twitch, ponieważ to właśnie dlatego jest jakkolwiek rozpoznawalny. Patrząc bardziej pesymistycznie na przyszłe losy płockiego Gita, nie ujrzymy tam wewnętrznej przemiany Kamila. Mammon strzelił się idealnie w lukę, która powiększała się od czasów odejścia Disa z platformy Twitch. Ktoś powie, że społeczność znalazła sobie kozła ofiarnego, jednak zarówno w tym, jak i w poprzednich materiałach pokazywałem, że Mammon po części zasłużył sobie na takie traktowanie i głównie on sam na to sobie zapracował.
Zachrumkałem dla Natalki.
Zachrumkałem dla Natalki.
Wszelkie próby obrony Mamona, tak jak moja w poprzednim materiale, będą spotykały się z negatywnym odzewem, ponieważ ludzie, którzy się na nim poznali, szczerze go nienawidzą. Kiedy zapytałem Demonza o to, co Mammon powinien zmienić, żeby mogli się pogodzić, Demons odparł, że nic. Po prostu uznaje go za chorego na bliżej nieokreśloną chorobę psychiczną i nie chce mieć już z nim nic wspólnego. Mammon jest strasznym paranoikiem. We wszystkim szuka jakiegoś drugiego dna, doszukuje się jakiejś zaczepki, ludzie, którzy faktycznie chcą mu pomóc, szybko tracą na to siły i chęci, ponieważ sam Mammon ich zniechęca swoim zachowaniem. Najlepsze w tym wszystkim jest jednak to, że na koniec dnia Mammon będzie użalał się nad samym sobą, Mówił, że jest mu smutno i tak dalej. A co ma powiedzieć taki przykładowo Smokes, na którego tak naprawdę to Mammon się wysrał, a nie na odwrót, jak twierdzi Kamil.
Ale ja się nie dziwię, temu chłopowi trochę się odkleiło po ostatnich sytuacjach w jego życiu, bo miał naprawdę troszeczkę stresujące życie ostatnio, dużo się w jego życiu działo i może dlatego mu się tam coś odkleiło i takie głupoty wymyśla, no ale trudno, no.
Okazuje się, że jednak byłem w błędzie, a Mammon rzeczywiście jest toksyczną osobą, od której ludzie po prostu odchodzą. Niektórzy po prostu nie chcą mieć z nim do czynienia, a inni żywią do niego nienawiść, która zżera ich od środka, przez co cisną po nim na każde możliwe sposoby. Kiedy zaczynałem tworzyć skrypt do tego materiału, nie spodziewałem się, że stanie się on tak bardzo złożoną analizą i pozwoli mi nabrać dystansu do moich poprzednich wniosków na temat Kamila. Zapomniałem o paru ważnych i kluczowych kwestiach, które tak naprawdę kształtują Mammona, w tym na przykład drama z moderatorem. Teraz w pełni rozumiem, dlaczego część ludzi żywi do niego ogromną niechęcią, niemniej jednak dalej uważam go za ważny element na platformie Twitch. Przygotowanie takiego materiału jest trochę pracochłonne, więc jeżeli ten film się Tobie spodobał, zostaw ocenę i odnieś się w komentarzu na temat całej tej sprawy. Wszystkim streamerom oglądającym materiał byłbym wdzięczny za udostępnienie materiału dla swoich widzów na czacie.
Dziękuję szanownemu panu za materiał, bardzo fajny. Łapka w górę, wrzucam link na chat, proszę sobie ogarnąć.
Serdecznie dziękuję dla wszystkich mniejszych twórców, którzy zachęcają mnie do tworzenia następnych materiałów, a także większych streamerów, takich jak na przykład Delord, który dał mi kilka rajdów, a także zaprosił na wspólne watch party.
To zaraz ta muzyka jest przerwana, tak? To sobie wrzucicie jakiś tam streaming <clears throat> po Wi-Fi na taki głośnik.
Przestań, strażak, w życiu bym cię tak nie dotykał.
No i będzie działał. Także zaraz sobie będę porównywał, jak gra.
W skrócie dzięki, jesteś wielki Delord, znaczy nie, że ma bęben, tylko <laughs> że jest prawdziwym gitem, a nie frajerem. Przy okazji zapraszam was na mojego Twitcha, a ja standardowo z szanownym państwem się żegnam i dziękuję za oglądanie.
I muzyczka goticzka w tle. Nie kwestia obrony Kacpera, ale jak coś jest nieważne na którą rację, zhiperbolizowane trochę, no to warto zwrócić uwagę.